Otwieram 21. sesję Rady Miejskiej w Drawsku Pomorskim. Serdecznie witam koleżanki i kolegów radnych, witam zastępcę burmistrza Drawska Pomorskiego, pana burmistrza Drawska Pomorskiego, witam panią skarbnik. Stwierdzam kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Informuję, że dzisiejsza sesja zwołana została na wniosek burmistrza Drawska Pomorskiego, który wpłynął 7 stycznia 2020 roku. Wszelkie zmiany w porządku zgodnie z artykułem 20 ust. 4 ustawy o samorządzie gminnym mogą zostać wprowadzone za zgodą wnioskodawcy. Odczytam wniosek. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym burmistrz Drawska Pomorskiego składa wniosek o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Drawsku Pomorskim w dniu 8 stycznia 2020 roku. Proponowany porządek obrad. Pierwszy punkt otwarcie sesji, punkt drugi podjęcie uchwał, podpunkt 1 w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Drawsko Pomorskie na rok 2020, punkt trzeci zamknięcie sesji. Podpisano burmistrz Krzysztof Czerwiński. Przejdźmy do punktu drugiego dzisiejszej sesji. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie na 2020. Proszę o zabranie głosu przez burmistrza Drawska Pomorskiego. Pani skarbnik, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado. <clears throat> Wprowadzamy do budżetu dochody w wysokości 100 tysięcy złotych pochodzące z odpłatności rodziców bądź opiekunów prawnych, odpłatności za wyżywienie dzieci w przedszkolu. Ta kwota znajdzie się również po stronie wydatków w dziale 801 Oświata i wychowanie. To są środki przeznaczone na zakup produktów, tak zwany wsad do kotła w stołówce przedszkolnej. Kolejna pozycja dotyczy wprowadzenia zmiany po stronie wydatków i dwóch nowych, to znaczy w sumie jednego zadania, z tym, że do tych zadań będą tutaj wprowadzane środki bieżące, jak i inwestycyjne. Otóż marszałek województwa zachodniopomorskiego ogłosił konkurs w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2000, ze środków na lata 2014 i 2020, w ramach którego gmina nasza chce przystąpić, aplikować o środki na realizację wykonania instalacji fotowoltaicznej w obiektach użyteczności publicznej gminnych, to jest SP, w SP1, w SP2, w szkołach podstawowych 1, 2, Mielenku, w szkole podstawowej w Ostrowicach, w przedszkolu, z tym, że przy obu naszych obiektach, zarówno przy Obrońców Westerplatte i Chrobrego, oraz Ośrodek Kultury.
Chodzi tutaj o wprowadzenie 20 tysięcy złotych na wykonanie projektów studium wykonalności oraz 30 tysięcy złotych również na te obiekty na wykonanie projektów technicznych. Razem 50 tysięcy na fotowoltaikę. Sumy bilansowe nam, sumy nam się tutaj bilansowe sumy wydatkowe zwiększają nam się po stronie wydatków o 150 tysięcy, dochody o 100 i zmniejszamy wydatki w zadaniu budowa sieci wodociągowej wraz z odnogami z miejscowości Borne do zabudowań w miejscowości Jutrosin, ponieważ już zostały podpisane umowy na wykonanie, na realizację tego przedsięwzięcia i tutaj po przetargu zadanie opiewa na kwotę niższą w umowie niż były przewidziane środki w tegorocznym budżecie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś ma pytania, chciałby zabrać głos? To może ja tylko, bo pan burmistrz mi wspominał o tym, szkoła w Nętno nie jest wymieniona z uwagi na to, że tam jest małe zużycie energii, tak? Okay. Dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę. Wobec tego poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie na 2020. Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Na 12 obecnych radnych 12 głosowało za. Uchwała została podjęta jednogłośnie i wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. Ponieważ porządek posiedzenia został wyczerpany, zamykam 21. sesję Rady Miejskiej w Drawsku Pomorskim.